W Żarach, w zabytkowych wnętrzach kościoła, pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, odbył się niezwykły koncert zespołu T G D, zatytułowany Kolędy Świata. Wydarzenie przyciągnęło wyjątkowych gości, a jego niepowtarzalna atmosfera na długo zapadnie w pamięci uczestników. Jednym z mecenasów tego wydarzenia była firma Swiss Krono.
Cieszę się, że to jest taki odbiór. My śpiewamy o rzeczach, które dla nas są ważne. Nie są tylko jakąś e, historią czy legendą. To jest coś, co przeżywamy. My też w to wkładamy emocje. To zawsze e, jakieś wzruszenie czy, czy radość nam towarzyszy, więc jeżeli to się udziela, jeżeli to jest zaraźliwe, to, to bardzo się cieszę. Czuliśmy właśnie to, taką wyjątkowość tego momentu. E, wyjątkowe to jest też, że to się zaczyna teraz. My e, tym koncertem kolędowym w Żarach rozpoczynamy naszą tego, e, tegoroczną trasę. Będzie jeszcze dziesięć, może jedenaście koncertów. W różnych miejscach będziemy koncertować, albo w salach koncertowych, w filharmoniach, również, również w kościołach. Myślę, że też taka fajna aura to będzie nam towarzyszyć do końca tej trasy.
Families come and celebrate. Let us rejoice, the Savior's born. The only hope we have with us is born in a manger miles away. We lift our voices and sing with praises. The King of Life, He is Emmanuel. Blessed is He is the Prince of Peace, the great I am. God with us, He is Emmanuel, Son of God, bread of life. God with us, He is Emmanuel.
Zespół T G D, uznawany za jeden z czołowych chórów popowo-gospelowych w Polsce, regularnie organizuje świąteczno-noworoczne trasy koncertowe. Podczas występu w Żarach na scenie towarzyszyli mu wyjątkowi artyści Ania Karwan i Mateusz Ziółko, którzy zachwycili publiczność swoimi niezwykłymi występami.
Ja też zawsze przeżywam te koncerty i czekam na te koncerty z T G D co roku, naprawdę z utęsknieniem. Ania też zdradziła mi, że Ania Karwan, że też czeka zawsze co roku, żeby tych koncertów było coraz więcej. Wiecie, na scenie, kiedy występujemy z nimi, tam, tam nie ma ani jednego człowieka, który, który nie oddał życia Jezusowi, który, którego serce nie pała naprawdę miłością do Boga i do Jezusa. I myślę, że to, to daje taką wyjątkową siłę i, i, i daje Bogu możliwość, wiesz, tego przepływu Jego, Jego miłości przez, przez nas, przez tą muzykę. Dla mnie to są zawsze wyjątkowe doświadczenia.
Od wielu lat słuchałam T G D, w zasadzie od dziecka. Towarzyszyła mi ich muzyka i bardzo, bardzo, bardzo długo marzyłam o tym, żeby z nimi występować i połączyła nas chyba też taka wiara w prawdę i, i to, że mm, bardzo z serca ci wszyscy ludzie pracują na scenie i to jest mi bardzo bliskie.
Zespół T G D pokazuje, że można śpiewać o sprawach istotnych w sposób radosny i naturalny, unikając nadmiernego patosu.
Ja pamiętam rozważania takie sprzed wielu, wielu lat. Jeszcze byłem e, młodym chłopakiem i, i słyszałem takie zdania, że albo coś jest profesjonalne i takie artystyczne, albo głębokie i duchowe. E, I we mnie to się kłóciło. Dlaczego, dlaczego to musi być jakaś, e, jakaś przeciwwaga? Ja zawsze wierzyłem, że te, te wartości można i trzeba ze sobą łączyć i e, tak jak T G D istnieje już czterdzieści dwa lata, to wszyscy, którzy to tworzyli na początku, potem kiedy ja przejąłem pałeczkę dyrygencką i kiedy też inni ludzie do mnie dołączali, żeby to, e, to kontynuować, my też wierzyliśmy w, w sens tego, tego przesłania, ale też tej dbałości o, o każdy detal. I jak się okazuje, można, trzeba, to jest, i jest to miłe dla słuchaczy, a też wierzę, że Pan Bóg się z tego cieszy.
Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą, z głosy złotymi skrzydły Białymi podmalowano tęczą. I oto noc ludzie ubodzy radzi oglądać Pana, pełni natchnienia, pełni zbawienia, upadli na kolana. Długo czekali, długo wzdychali, aż niebo rozgorzało, piekło zawarte, niebo otwarte, słowo ciałem się stało. Radość na ziemi, Pan nad wszystkimi roztacza blask poranny. Przepaść zawarta, upadek czarta, wstępuje Pan nad Pany. Przepaść zawarta, upadek czarta, wstępuje Pan nad Pany. Wstępuje Pan, Jezus nasz Pan. Wstępuje Pan, Jezus nasz Pan.
Wielkie zdziwienie, wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światło światłości, Bóg człowiek tu wcielony.
Za organizację tego niezwykłego koncertu odpowiadał Żarski Dom Kultury.